Dzień dobry, dzień dobry, Julia Przeździk, T V Reklama. Wraz ze mną e, uczestniczka, która została dzisiaj ogłoszona na Gali Fame, Wiktoria Jaroniewska. Witaj, Wiktoria.
Dzień dobry wszystkim, hejka.
Wiktoria, mam pytanie, jak to się stało, że tak szybko podjęłaś decyzję, by wkroczyć tutaj na, na galę Fame'u i zawalczyć z Laluną?
Ja byłam po treningu piłki ręcznej, więc chyba nie do końca myślałam. Nie, no oczywiście żartuję. E, po prostu lubię wyzwania, tak jak mój trener powiedział, e, oczywiście żartobliwie, że jestem wariatką. No jestem taka w życiu prywatnym, także lubię wyzwania. E, to jest kolejne wyzwanie, ja nic do stracenia nie mam, więc tylko mogę się cieszyć.
A kiedy dowiedziałaś się, kiedy w ogóle dostałaś tą propozycję, żeby tutaj się zjawić?
E, dwudziestego dziewiątego kwietnia, to był piątek, po treningu dostałam, trzydziestego kwietnia miałam swój mecz piłki ręcznej. Po meczu byłam na pierwszym treningu M M A, także...
A to nigdy nie miałaś do czynienia ze sztukami walki? Bo ja coś kojarzę kiedyś, że publikowałaś, nie wiem, czy to nie było jakiś boks?
Nie, to były żarty z moim chłopakiem, Boże, moim narzeczonym teraz już aktualnie, przepraszam. W piwnicy dosłownie. Żartowaliśmy, gdzieś tam sobie biliśmy się, wiadomo jak to para, <laughs> że tak powiem, chyba każdy gdzieś tak ma w swoim związku, e, zwłaszcza jeżeli jesteście sportowcami i oglądacie właśnie takie gale freak fightowe. E, Ale trenowałam, jak byłam mała, dwa lata karate, e, jak miałam siedem osiem lat dokładniej. No ale to były takie treningi raz, dwa razy w tygodniu, także też nie mogę nazwać tego jakieś, jakim, jakimiś super po prostu treningami. Byłam mała, tak samo jak byłam mała, trenowałam taniec, a aktualnie nie umiem tańczyć, więc
Czyli rozumiem, że gdzieś tam śledziłaś zawsze te, te gale wszystkie e, i Fame'u, i wszystkich innych federacji, e, a teraz sama na niej jesteś, jesteś zawodnikiem, powiedz, jakie to jest uczucie?
ja też w to dalej nie dowierzam, że tak powiem. E, jakie to jest uczucie? Na pewno czuję jakieś tam wyróżnienie. Gdzieś tam moja taka ciężka praca, że tak powiem, w internecie i w sporcie się opłaciła. Tutaj mnie zauważono, y, zaproponowano mi właśnie tą walkę, bo to nie ja tutaj na siłę się pchałam, ja po prostu dostałam telefon po treningu i jak najbardziej się zdecydowałam na tą walkę. Tak jak mówię, nie mam nic do stracenia, lubię wyzwania, także to jest kolejne wyzwanie i kolejna, szalo-, kolejna szalona przygoda w moim życiu.
Szalona, a czy nie zaszalona? Ponieważ jak wiemy, Laluna jest e, mocna i w mowie, i z tego, co słyszałam, to w treningach, ponieważ ona chyba już tak około roku trenuje.
Yy, nie, myślę, że jakby mnie przerażało, to bym w ogóle nie decydowała się na tą walkę.
Nie przeraża ciebie to?
Mm, czy jest mocno, to zobaczymy czternastego maja.
To prawda, a jak powiedz, y, myślisz, że zareagują twoi fani i ludzie, którzy obserwują ciebie, ciebie na TikToku, bo jak wiemy, część z nich to są fani, którzy pójdą za tobą murem, a część z nich to są osoby, które bardzo mocno gdzieś tam hejtują.
<laughs>
Czy nie, nie boisz się, że to ciebie gdzieś tam może jakoś zniszczyć przed walką? Jakie masz na to sposoby?
Aktualnie nawet nie mam czasu, żeby odpisać moim najbliższym osobom tutaj.
To prawda, bo dzisiaj dopiero teraz się wszyscy dowiedzieli.
Tak, dzisiaj jestem zalatana, wszyscy się dowiedzieli właśnie, to było takie jedno wielkie boom, że tak powiem. E, ale
Na ten moment e, przed e, konferencją rozumiem, że wiedział tylko narzeczony i rodzice, czy?
e, moja mama wiedziała, tak, e, narzeczony, teściowie, których też pozdrawiam bardzo serdecznie, i dziewczyny z drużyny, bo też je poinformowałam trochę wcześniej, bo chciałam być wobec nich fair i mój trener. Tak poza tym to właśnie jacyś tam może najbliżsi znajomi, ale nie wychodziło to o dziwo, nie było żadnych przecieków. I ja też śledziłam, jak ludzie obstawiali, z kim zawalczy właśnie Laluna. Totalnie nie padło moje nazwisko, więc jestem w szoku.
A kogo nazwisko, nazwisko pojawiało się najczęściej?
Wydaje mi się, że Dane i czytałam, że pani Murańska, więc no.
Mogło być ciekawie, mogło być ciekawie.
Tak, byłoby na pewno ciekawie właśnie.
A czy ty właśnie nie obawiasz się tej różnicy wieku? Bo w sumie Szeja też by miała... Ile ty masz lat? Przypomnij.
Jesteśmy w tym samym wieku, bo rozmawiałyśmy właśnie razem przed chwilą.
Okej.
No my się lubimy.
A nie wolałabyś na przykład stoczyć takiej walki z Szeją, jak wyzdrowieje?
Z chęcią. Mówiłam właśnie i rozmawiałam z nią o tym i tutaj przed chwilą na wywiadzie też mówiłam, że fajnie by było właśnie stoczyć taką czysto sportową walkę. Ona jest bardziej ze strony siłowni, że tak powiem. Chociaż też całe życie siedzi w tym sporcie, ja też całe życie siedzę w sporcie, dokładnie w piłce ręcznej, siłowo też trenuję, gdzieś tam jak napisali pod postem, w którym mnie ogłaszał, że jestem fit blogerką. <laughs> Także tak, szczypiornistka, szczypiornistka, studentka dietetyki, wszystko, więc myślę, że byłoby fajnie.
Szczypiornistka jeszcze.
Fajna taka walka byłaby.
Przychodząc tutaj dzisiaj na konferencję, czy ty nie obawiałaś się tego, że Laluna, która na, no zapewne śledziła twoje TikToki, to co robisz, twoją przeszłość i komentarze, nie będzie chciała się na ciebie rzucić?
Myślałam, że tak będzie i jestem w szoku, że tak nie było. Nawet się ze mną przywitała, to było bardzo miłe. Szczerze to jestem pozytywnie zaskoczona po prostu tą konferencją, jej postawą i wszystkim innym i również bardzo szanuję to po prostu. I ją szanuję za to zachowanie.
Odczuwasz?
Bo tak jak mówię, ja prywatnie jej nie znam. Gdzieś tam prywatnie zamieniłyśmy dwa słowa na backstage'u, to naprawdę bardzo miłą osobą się wydaje. Wiadomo, że to były tylko dwa słowa gdzieś tam przelotem. Na konferencji również zachowała się bardzo fair wobec mnie, mimo tego, że gdzieś powiedziałam, że tak trochę przekrzykiwała się wcześniej i że takie zachowania trochę patologiczne przy nią przemawiały.
Wtedy właśnie myślałam, że się odpali.
Ja też myślałam, że właśnie się odpali, dlatego też starałam się jakby ważyć to, co mówię. No ale też nazywam po prostu rzeczy po imieniu, a dzisiaj tak nie było, także mega się cieszę.
A czy nie czujesz się właśnie może bardziej doceniona albo szanowana e, pod względem tego, że Laluna jednak no, Szeję trochę cisnęła i nawet nie samą Szeję, co też jej e, chłopaka Gimpera, nawet na cage'u, gdzie oblała go szklanką. Co o tym myślisz?
Myślę, że po prostu ludzie tego chcą i też właśnie ona jakby wkraczając do tej federacji myślała, że po prostu musi to robić, aby tutaj zostać. E, najlepszym przykładem właśnie jest Szeja, że nie trzeba tego robić, żeby ludzie cię uwielbiali. E, ja również ją po prostu pokochałam, <laughs> zwłaszcza jak zgniotła tego arbuza na wizji. To było po prostu przepiękne.
A oglądając właśnie wcześniejszą konferencję, gdy jeszcze nie wiedziałaś, że ty wejdziesz za Szeję, e, byłaś za Szeją w tej walce?
Tak, byłam całym sercem Team Szeja.
<laughs> Też dlatego, że kojarzyłam, kojarzyłam ją wcześniej z TikToka. E, Wspieram też osoby trenujące. Ja bardzo lubię ludzi po prostu, którzy mają podobne zainteresowania, podobne pasje. Ja ogólnie lubię ludzi. Nie jestem taka zbytnio konfliktowa, więc tak, wspierałam ją.
A czy teraz, będąc w fejmie, myślisz, że będziesz miała taką jakąś łatwiejszą drogę do tego, by dostać się na, na ławę do, do W K Dzik? Bo jak wiemy, nie wiem, czy dalej próbujesz, ale wiem, że pró- próbowałaś.
Próbowałam, zrezygnowałam właśnie przez treningi piłki ręcznej, bo jakby nie miałam za bardzo jak codziennie tego nagrywać, yy, bo tak jak mówię, w tle są różne osoby, w tle jest trener. Nie każdy sobie życzy, żeby być po prostu na TikToku gdzieś, którego mnie obserwuje siedemset tysięcy osób. Yy, Cieszyłabym się na pewno, gdybym dostała taką propozycję. No i byłoby fajnie po prostu. Myślę, że odebrałabym pas Marcie Linkiewicz, bo tak się składa, że mój ostatni rekord w wyciskaniu to właśnie było czterdzieści pięć kilogramów, ona tam ma pas, a wycisna czterdzieści trzy kilogramy.
To może jakbyś już jej odebrała ten pas na U W K Dzik, to, to chciałabyś jeszcze wejść z nią e, do klatki.
Myślę, że jeszcze potrzeba czasu, abym nabrała tak wielkich umiejętności po prostu, jakie posiada Marta, którą również szanuję i nawet dostałam jej strój e, na sesję e, i trenuję sobie w jej stroju. Cieszyłam się, że jest akurat to strój Marty.
O, no to super.
Bo mój jeszcze nie dotarł, po prostu wszystko jest tak na szybko robione, że tak miałam na sesji strój Marty.
A jakbyś miała wybrać dziewczynę właśnie, z którą możesz zawalczyć, mamy tutaj jeszcze trzy inne przeciwniczki, e, to kogo byś wybrała? Właśnie Lalunę, czy może albo Fagatę, albo Monię?
Myślę, że gabarytami bardziej byłabym chyba z Monią zestawiana, że tak powiem. No i nawet gdzieś tam znajomi się, którzy dowiedzieli się trochę wcześniej o walce, śmiali się właśnie, że powinni tak pozamieniać to, że Fagata zawalczy z Laluną, a ja zawalczę z Monią Kociołek. Także myślę, że chyba jeżeli chodzi o właśnie takie walory wizualne i po prostu fizyczne, gdzieś tam to lepiej, lepiej byłoby, gdybym walczyła z Monią, ale nie narzekam. Dla mnie to jest po prostu wyzwanie. Mam nadzieję, że damy fajny sportowy pojedynek i będzie fajnie.
Oby tak było, tego tobie życzę i dziękuję bardzo za rozmowę.
Oby. Dziękuję. Dziękuję również bardzo. Pozdrawiam.